Modlitwa na głęboki smutek. Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i ratuje skruszonych na duchu. Psalm 34, 18. Mój drogi przyjacielu, moja droga przyjaciółko, niech pokój Pana będzie z Tobą w tej chwili, kiedy smutek otacza Cię jak gęsta mgła. Wiem, że słowa mogą wydawać się kruche wobec ogromu bólu, który odczuwasz, ale chcę Ci powiedzieć, że nie jesteś sam. Bóg Cię widzi, zna Cię i kocha Cię głęboko. Ci, którzy sieją w łzach, będą żąć z radością. Kto wychodzi, płacząc, niosąc drogocenne ziarno, z pewnością powróci z radością, niosąc swoje snopy. Psalm 126, 5-6. Smutek jest ludzką emocją, tak naturalną jak radość czy złość. Jest jak rzeka, która czasem zalewa naszą duszę, ale tak jak wody rzeki znajdują morze, tak nasz smutek znajdzie drogę do uzdrowienia i pokoju. Albowiem smutek zgodny z wolą Boga prowadzi do pokuty ku zbawieniu, którego nikt nie żałuje, lecz smutek tego świata przynosi śmierć. 2 Koryntian godzina 7:10. Bo tak mówi wysoki i wzniosły, który żyje na wieki, a którego imię jest święty, mieszkam na wysokości i w świętości, a także z pokornymi i skruszonymi na duchu, aby ożywić ducha pokornych i ożywić serca skruszone. Izajasza 57, 15. Być może czujesz się zagubiony, nie wiedząc, od czego zacząć szukać światła na końcu tunelu. Może ból jest tak silny, że nie jesteś w stanie iść naprzód. To normalne, że tak się czujesz. Życie to droga pełna wzlotów i upadków, i wszyscy w pewnym momencie doświadczamy momentów głębokiego smutku. Ale pamiętaj, smutek to nie koniec historii. To tylko rozdział, a każdy rozdział ma swój początek, środek i koniec. I choć ból może wydawać się wieczny, on minie. Nasiono nadziei zawsze tkwi w nas, czekając na odpowiedni moment, aby zakwitnąć. Uzdrawia złamanych na duchu i opatruje ich rany. Psalm 147, 3. Biblia mówi nam, że Bóg jest blisko tych, którzy mają złamane serce. On nie jest daleko, nie osądza ani nie potępia. Jest przy tobie, gotów przyjąć cię w swoje ramiona i pocieszyć. Zna każdą łzę, którą roniłeś, każdy oddech, który wydajesz. I On chce cię uzdrowić. Duch Pana Boga jest nade mną, ponieważ Pan mnie namaścił, abym głosił dobrą nowinę ubogim, posłał mnie, abym opatrywał złamanych na sercu, abym ogłosił wyzwolenie jeńcom i otworzenie więzienia uwięzionym. Izajasza 61, 1. Ale jak możemy znaleźć uzdrowienie pośród bólu? Jak możemy zamienić smutek w nadzieję? Odpowiedź tkwi w połączeniu z Bogiem. Kiedy oddajemy Mu nasze troski i lęki, znajdujemy bezpieczną przystań. Modlitwa jest potężnym kanałem do tego połączenia. Rozmawiając z Bogiem i wyrażając swoje najgłębsze uczucia, otwieramy serce na Jego łaskę i miłosierdzie, bo Jego gniew trwa tylko przez chwilę, lecz Jego łaska przez całe życie. Płacz może trwać przez noc, ale rano przychodzi radość. Psalm 35. Modlitwa dla Ciebie. Ukochany Ojcze, w tej chwili głębokiego smutku zwracam się do Ciebie. Wiem, że jesteś obecny w każdej chwili mojego życia i dziękuję Ci za Twoją bezwarunkową miłość. Ból, który czuję, jest ogromny, ale moja wiara w Ciebie jest jeszcze większa. Pomóż mi znaleźć siłę, aby przezwyciężyć ten trudny moment. Rozbij kajdany smutku, które mnie więżą, i odnów moje nadzieje. Chcę poczuć Twój pokój wypełniający moje serce i dający mi pewność, że jesteś ze mną. W imieniu Jezusa modlę się. Amen. Oprócz modlitwy istnieją inne rzeczy, które mogą pomóc Ci przezwyciężyć smutek. Szukaj pomocy. Nie bój się szukać pomocy profesjonalnej. Terapeuta może zaoferować Ci narzędzia i strategie radzenia sobie z bólem emocjonalnym. Połącz się z innymi ludźmi. Dzieląc się swoimi uczuciami z przyjaciółmi i rodziną, możesz poczuć się mniej samotny. Dbaj o siebie, odżywiaj się dobrze, uprawiaj aktywność fizyczną, śpij wystarczająco i znajdź czas na robienie rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność. Dziękuj, nawet w najtrudniejszych momentach znajdź powody do wdzięczności. Wdzięczność jest potężnym antidotum na smutek. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej podróży. Bóg jest z tobą na każdym kroku. Zaufaj Jego miłości i nieskończonej mądrości. Uzdrowienie jest w zasięgu twojej ręki. Smutek jest ludzką emocją i jest częścią życia, ale nie musi nas definiować. Łącząc się z Bogiem poprzez modlitwę i szukając wsparcia u innych ludzi, możemy znaleźć siłę, aby przezwyciężyć ból i znaleźć wewnętrzny spokój. Jaką nadzieję nosisz w swoim sercu, nawet w obliczu smutku? Ta modlitwa ma na celu zaoferowanie pocieszenia i nadziei tym, którzy przeżywają chwilę głębokiego smutku. Prosty i bezpośredni język, w połączeniu z biblijnym podejściem, sprawia, że wiadomość jest dostępna dla wszystkich. Poruszając tematy takie jak obecność Boga, uzdrowienie i nadzieja, modlitwa stara się łączyć z doświadczeniami i uczuciami tych, którzy jej słuchają. Jaką nadzieję nosisz w swoim sercu, nawet w obliczu smutku? Ważne jest, aby podkreślić, że ta modlitwa nie zastępuje profesjonalnej opieki psychologa lub psychiatry w przypadku depresji lub innych problemów ze zdrowiem psychicznym. Wiara i duchowość mogą być potężnymi narzędziami w procesie uzdrowienia, ale nie powinny być wykorzystywane jako jedyna forma leczenia. Niech Bóg nas błogosławi.